Ale Artenator nas wróci. Nie. Wróci mały pęcek. Siema, Krychu. Przecież dzisiaj graliśmy. Jezu, ta broń. Nie no. Oczywiście, musieli. A daj po headach.
Brakuje mi lekkiej amunicji.
Nie, nie ma kamery. Nie będzie. A może kiedyś w przyszłości, jak zrobię 1000 subskrypcji, będę miał kamerę. Pewnie. Dobra, senator wróci, ale pol tam Dobra. Najlepszą broń wyjebali. No, trzeba iść grać. 90 dni to przecież jest 3 miesiące. Kurde.
Tu mam takie rzeczy. Pewnie kupię karnet, tak mi zrobię chociaż ten 25. Szczęśliwy. Bo chcę chociaż go odblokować ten skin. Garnet zajebisty, tej grze jest taki. Do Hemlocka. Ten biały, ten czerwony brzydki, ale ten biały ładny. Setting też był fajnie.
Mam dwie reguły.
Idziemy mapę zobaczyć. Olympic. Idziemy rankingowe. Zebro 2. Ciekawe dlaczego. No jeszcze przed wami jest. Ale ten nowy tryb. To jest tyle osób ma być grane. Ja pierdzielę. Nowy tryb też będę musiał grać. Nagroda Octane'a. Ja dostałem je. Sobie pokupywałem. Znaczy pokupywałem. Sklep za 54 minuty. Do 48. O kurde, jakie ładne żółte. Co tu zagrać? Kaustikiem.
Boimy się tego, czego nie rozumiemy.
O kurde.
Przefasonujemy
Chłopco zaraz kupił.
Raz, dwa i lecimy!
Masz na Megi.
Oto twój czempion.
Kupiłem sobie dwa.
Przygotuj się, znajdę cię, przyjacielu.
Jezu, i dopiero je kupili, od razu grają rankingów. Szaloni, szaloni. O! Wow my god, this.
O, przepraszam.
Olympic, matko.
Przepraszam, że myślałam, że możesz być zagrożeniem.
Tam jest ten wirus.
Nie chcesz tego zobaczyć z bliska, worze mięcha.
Czy fy. Po tym jest miasto.
Idę. Tam czeka na nas coś dobrego. Prawdziwy kawałek raju. Roznieśmy go na strzępy.
Ja pierdzielę. Ta gra teraz nie piękna. Olimpik jest tak. Są samochody.
Powinniśmy zbadać ten obszar.
No chłopie. Ja pierdzielę. No i tam mają lepszy landing. Szaleni!
Cel wylądował w złą.
Co? Teraz on będzie wiedział, gdzie są.
Cholernego.
Polubiłem to. Grę.
Do środka.
Wyjdź z tego auta, no!
Pierścień jest daleko.
Ty jesteś gruby czy chudy?
Wystarczy.
To mi... A, F... Ordynator! Mygy, o mygy, guys. Ale FPS mi spadł, mam 10 FPS-ów.
Szkodnik tu.
O! Już teraz są dodatki. Zajebiste. To jest jedna z najfajniejszych. Mam lag jeszcze.
Potrzebuję ulepszenia. Szkodnik tu.
Nie, to tędy.
Mam obiekt w polu widzenia.
Co to jest? Ty!
Rozstawiam pułapkę gazową.
O Jezu, latają tu. Słyszę. Czemu teraz taką zmniejszoną grę? I przytrzymać, co to jest? A, on tak, bo mam live.
Chodzę. To bolało.
No wow, bolało cię.
Atakuję!
Alternatora. Ma niebieski. Gdzie on tutaj jest?
Leci granat odłamkowy!
Leci granat termitowy.
Ładuję tarczę.
Leci granat termitowy.
Atakuję tutaj. Pora przelać krew ludziom.
Rzucam gwiazdę energetyczną.
Widzę.
Ej, zniszczyłem wrogą osłonę.
Obiekt zneutralizowany.
Tu jest szalona i szalony. Ale mam lagi, jest FPS, to tragiczne.
Przeładowuję.
Pora ruszać!
No widzicie, jak mi się laguje?
Przeładowuję.
Czas na małego robota. Teren królewska.
Co tu się dzieje? Guys, help, please!
Załatwiony.
Odwala. Wiem. Lagi. Wierzcie mi, ale one są takie nieziemskie.
Nowy lider zabójstw. <laughs> Nie na długo.
Te lagi są tak nieziemskie. Co to jest? Może coś mi tu wytłumaczyć? Co się z tą grą odpierdoliło? Jak FPS mi tak spadają tu? To jest nierealne. 4 na minus jeden frag.
No, pewnie chłopy już niektórzy mają takie rangi, pewnie już mają pewnie golda albo...
To było.
Chyba teraz dopiero rozpocząć serwerki. Nie, Kevin jest taki robot, który daje taki opelut. O mój Boże.
Koniec ociągania. Idziemy. Powiększenie ciężkiego magazynku tutaj. Poziom trzeci.
Ładuję tarczę.
Ładuję osłony.
Otwarta skrzynia z zaopatrzeniem. Stabilizator lufy tutaj.
Biorę.
Poziom drugi.
Muszę znaleźć pod tą broń. T5 ammo i T2.
Skończyła mi się lekka amunicja.
Ja zaraz nie mam zamiaru bić kogoś.
Rzut zaopatrzenia w drodze.
Jaki...
Miodzio.
Osłony się ładują.
Ja pierdzielam. Cierpię tych lagów. Nie wiem, czy to serwer, czy to ja, czy u mnie to? Nie wiem tego pojęcia. O Jezu.
Koniec ociągania. Idziemy tutaj.
Tak jest. Padła połowa oddziału.
Przyjąłem.
No pamiętam to.
<laughs> Znalazłem tu naprawdę śliczną trampolinę.
22 ammo. 22 ammo to jest mój max. Okej. Już nic. Bo sobie zaraz zmienię broń na to.
Przystępuję do ofensywy tutaj.
Teraz wszystko sobie. Ult po kiedy nowe wyglądają?
Wróg tu.
Musi w to. Nie mam pojęcia.
Idę tam zrobić małą rozwałkę.
Matko mi laguje, tak się jedzie.
Szkodnik tam, ubijmy go.
Muszę skakać. O Jezu, to tam. Dobry.
Otwieram ogień.
Ha, nie miałem pepicy. Okay.
Wróg tam.
Dobra, idę pomóc.
Zrozumiałem.
Rzucam moją tarankulę.
Ja, Patryk.
Spoko, kamyczek.
Wiertło się przebija.
Nowy lider.
Ci pajacy do mnie strzelają.
Muszę śmigać szybciej!
Przeładowuję. Jest tu.
To jest taki tłumok!
Idę ci pomóc, ale tak.
A mam ten granat, dobra. Ich zbombarduję.
Tylko ty i ja. Musimy się śpieszyć. Lubię pośpiech. Trzeba się katapultować.
Wstali.
Hajcie. Mam dobrą widoczność. Zdobywam sztandar. Odrodzenie jest nieuniknione.
Rozwaliłem osłonę nieprzyjaciela. Przeładowuję. Fíjate, jakiś oddział nas atakuje.
Tu jest chłop! I za mną! Czerwona zbroja!
Do obiektu.
Nie jest, ale jak inny muszę mieć ten skin do lompy. Jest taki ładny skin do lompy. Fatalnie weź, FPS-y to są takie... Patrz jaki karnet jeszcze. Pa jaki. Uuu. Patrz jaki skin do ser, albo do lomby jaki skin. Uuu. Fa. To jest szczerze ładne. To też nawet może być. Uuu, paki do hemloków. A i Volt w ogóle jest teraz mityczną bronią. Dali tego, anowali tego. Volt teraz jest? A to coś jest takie gówno. Puścić w ogóle ma gówno. Co? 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 Okej, śledzę. A, mogę śledzić. Wyposażenie T jest, już nie ma. O, teraz są na dole te. O, teraz więcej informacji jest. O, teraz to mogę tak robić. Okej, fajnie. Straszne są te tutaj. To dalej. Żadnych nowych chyba broni nie ma. Nie patrzyłem. Ale je by jakąś dodali tam. To by wszystko było. Ja chyba nie dodali nowej broni. Nie ma żadnej nowej broni, ale gówno. Gówno chujowka. Mhm.
Fatalnie. A i ogólnie kto ma Octane'a, czy kto dzisiaj chyba, czy tam jutro wejdzie do gry, to dostanie tą darmową postać Octane'a i trzy do niego skrzynki. Więc to jest będzie nowy, to ma tą darmową postać. A później tą darmową, a później tą darmową. Trzy postacie za darmo, więc to jest opłacalne. Więc to chcę teraz mieć to. No. Dobra. Nie chcę się grać. Wkurwiłem się. Chyba trzeba iść na Fortnite'a. Jeszcze nowy skin. A jeszcze będę nie kupił jednego skina. Jakiego? Ładniejszy jest ten. Nie chcę się robić streama, więc z tego czegoś, bo to jest bez sensu ta gra teraz. Czy jest sens, ale te FPS muszą, bo serwery dopiero się. Syn idealny. Na Forta pójdę. Syn idealny. Octane. F9. O! To jest ojciec Octane'a. Dobra, Forta idziemy, bo to jest... Nie chcę się. FPS.